Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z GTA 5 i nie pytajcie, okej? Zaczynamy nową serię, seria Życie Trevora. Mam nadzieję, że wam się spodoba, jeśli nie, no to możecie napisać w komentarzu, co poprawić, czy w ogóle nagrywać tą serię. No i jak widzicie, no Trevor... No, dobra, nie wiem, co ty tutaj robisz, Trevor. Może wrócimy do domu. Chciałbym wrócić do domu najchętniej. Mamy tutaj jakiś transport jest jakiś transport. 2 kilometry do domu Trevora. Więc co, może widzimy się, jak będę w domu Trevora już. Dobra, jestem już prawie, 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 prawie w domu Trevora. Już dojeżdżam. I trzeba będzie coś ubrać na Trevora, bo no tak dziwnie trochę. Dobra, tutaj sobie wjeżdżamy, ładnie, pięknie. Musimy w coś ubrać Trevora. Aha, nie mogę wejść. Halo? Aha, mama Trevora potrzebuje leków i dlatego nie możemy wejść. Nie, najgorzej. Najgorzej. I czemu na koncie Trevora jest tylko 148 dolarów? Jest poniedziałek, 2 w nocy i Trevor jest goły i ma to 148 dolarów tylko. Co się stało w tym momencie? Nie no, będziemy musieli jechać do kuchni Trevora. I tam się prześpimy, ale może najpierw chodźmy kupić coś Trevorowi. No bo tak średnio, średnio w samych gaciach tutaj jeździć po mieście jeszcze w tym aucie, którym w ogóle nie ma, no nie ma nic, nie ma ani szyb, ani nic, więc trzeba będzie mu kupić jakieś ciuchy. O, super. Jakieś ciuchy. Choć nie wiem, co my kupimy za te 148 dolarów. Dobra, ja będę dojeżdżał tutaj na spokojnie sobie do sklepu. Dobra, myślę, że już zaraz dojeżdżam, w ogóle zniknęła mi mapa. Ale tak, to jest to miejsce, bo tutaj akurat kojarzę. To jest to miejsce. Zniknęła mi mapa, nie wiem, co się dzieje, ale nadal na koncie Trevora jest 148 dolarów. Masakra, masakra, masakra. Dobra, trzeba będzie coś kupić. Okej, jakaś taka bluzka za 15. Jeszcze spodnie jakieś trzeba będzie wziąć.
Dobra, te za 60 dolarów mogą być, dobra. Buty mamy, więc chyba tyle na razie nam potrzebujemy, tyle już nie będziemy nic więcej kupować. W ogóle rozwalone są tutaj przednie dwa światła. Nieźle. Na koncie Trevora aktualnie 73 dolary. No i co, będziemy musieli wracać do kuchni i tam spędzić noc. Bo jak widzicie, jest dopiero 3 w nocy, więc nie będziemy tu łazić po nocy. Więc trzeba jechać do kuchni Trevora. Ja nawet sobie nie zaznaczam tego miejsca, bo po pierwsze znam dojazd do tego miejsca, znam bardzo dobrze Sandy Shores i po prostu mapy nawet nie widzę, więc to się nie opłaca w ogóle zaznaczać. No więc co, będziemy musieli dojechać i co się stało, tego ja nie wiem, nie wiem naprawdę, co się stało z Trevorem. Co to jest w ogóle za auto? Trzeba będzie podjechać też po auto Trevora, to zwykłe. Masakra, jeśli w ogóle ono jeszcze jest przed jego domem. Ale to może zrobimy rano. Chodźmy się na razie przespać tutaj do kuchni Trevora. Dobra, jesteśmy. Ładnie, pięknie. Dobra, tu sobie zaparkujemy. Wchodzimy do kuchni Trevora. No i my może odezwę się do was już rano, jak Trevor się tutaj wyśpi. No witam bardzo serdecznie już rano, czyli o 5 rano. Kurde, nie czujesz, że rymujesz. Dobra, musimy coś ogarnąć. No teraz pojedziemy sobie do domu Trevora po jego normalne auto. To po pierwsze. I będziemy musieli znaleźć sobie jakąś robotę. Czy legalną, czy nielegalną. No to jest Trevor, więc no. Dlatego, że no na naszym koncie nadal jest tylko 74 dolary. Jeszcze po tych zakupach tutaj. No i miejmy nadzieję, że jak najszybciej znajdziemy też leki, żeby odzyskać dom. Żeby odzyskać dom. Więc co, ja już jadę tutaj do domu Trevora. Miejmy nadzieję, że jego auto tutaj stoi i stoi nadal. Więc no, żegnaj tutaj. Nie wiem w ogóle, co to jest za auto. <laughs> Więc żegnaj nasze autko. Teraz bierzemy sobie nasze auto Trevora. Ładnie, pięknie. Trzeba je zaparkować właśnie... O, tutaj radio on. Trzeba je zaparkować przy kuchni Trevora. I już w następnym odcinku spróbuję załatwić dla nas jakąś robotę, żeby sobie trochę zarobić.
Więc co, trzeba tutaj zaparkować. Może zaparkujemy trochę z tyłu, co? Mi się tak wydaje, że z tyłu zaparkujemy nasze auto Trevora. O, tutaj w ogóle jakieś motory, coś tutaj się dzieje, coś tutaj się dzieje. Więc dobra, ja tu parkuję auto Trevora. Dobra. No i co, ja idę do środka załatwić, może zadzwonię do Rona i coś się popytam o jakieś akcje. No i jeśli seria wam się spodoba, no to zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć.